Mamy takie równanie wielomianowe. Pierwsze co robimy, to próbujemy rozłożyć ten wielomian na iloczyn czynników. Czyli bierzemy, wyciągamy x kwadrat przed nawias, no i otrzymujemy iloczyn. Iloczyn dwóch takich wyrażeń. I ten iloczyn jest równy zero wtedy, kiedy albo x kwadrat jest równy zero, a x kwadrat jest równy zero wtedy, jak za x wstawisz zero. Albo gdy ten nawias jest równy zero. A ten nawias jest równy zero wtedy, kiedy za x wstawisz piątkę. I otrzymujemy te dwie liczby, zero i pięć. I to są pierwiastki, czyli liczby, które jak za x je wstawisz, jedną z nich, otrzymujesz iloczyn równy zero. I o to chodzi.